Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym live'ie na Playerze. Tuż po kolejnym odcinku Hotelu Paradise, po kolejnym rajskim rozdaniu, czym zaskoczyła nas dziś Panama. Dziś będzie z nami Sevag, który niestety odpadł w e, tym odcinku. E, oczywiście będzie z nami też Michalina, która zebrała wszystkie nurtujące pytania na profilu Hotelu Paradise. Zachęcam Was do zadawania pytań tutaj w komentarzach. No i oczywiście cały nasz live będzie dostępny na I G T V, inst-, tutaj na Instagramie, no i oczywiście na YouTubie Playera, gdzie jest również live z Klaudią El Dursi. Mm, gorąca rozmowa, więc zachęcam Was. E, łączę się, słuchajcie, tutaj z, mm, która zebrała te pytania, tak jak mówiłam. No i łączę się z gościem, czyli z Sevagiem.
Cześć! Ja oczywiście tradycyjnie zachęcam Was do zadawania pytań. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ich sporo i oczywiście jak zwykle wybieram te najciekawsze.
Mam nadzieję, że zaraz dołączy do nas tutaj Sevag, że się tu wszystko uda.
My możemy, Ula, porozmawiać, jak tam wrażenia po dzisiejszym odcinku.
No właśnie, spytajmy tutaj widzów, jak się... O, jest nasz gość.
Jaki opalony!
Cześć!
<laughs> No dalej nie schodzi, bo opalenizna. <laughs>
Panamskie słońce.
A my takie blade przy tobie.
No trochę dziwnie wygląda.
Sevag, to tak jak już tak jest humorystycznie, czy ty naprawdę kochasz sprzątać?
Czy kocham sprzątać? <laughs> Ja lubię, jak nie ma syfu.
Czy tylko w, w hotelu? Czy tylko w hotelu kochałeś sprzątać?
Nie, nie, nie tylko w hotelu. Ja nawet u siebie w domu. Zazwyczaj jest tak, jak jest jakaś domówka u mnie, to powiedzmy, że domówka kończy się o szóstej rano, to nie idę spać, tylko sprzątam, od razu ogarniam mieszkanie i dopiero <laughs> później idę spać. Więc nie lubię, jak jest syfu, lubię ogarniać, lubię, jak wszystko jest zorganizowane, więc jestem taki, no trochę mam, e, jestem dziwny.
Poukładany.
<laughs>
To ja bym chciała nawiązać tylko do pytania Uli, czy mógłbyś mieć dziewczynę, która jest bałaganiarą?
Yy...
Czy by to nie przeszło?
E, no nie, no chyba tak, no zazwyczaj to, to ja bym wtedy robił porządek, więc chyba nie mam z tym problemu za bardzo.
No właśnie, ten hotel bardzo Cię zaskoczył. Może o takie pierwsze Twoje um, takie wrażenia, myśli, kiedy Klaudia powiedziała, że jest kolejne rajskie rozdanie i możecie się połączyć w pary, w które byliście. Czy Marika była takim Twoim tropem od początku?
E, tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Jak było to, to podwójne rajskie rozdanie, to stwierdziłem, że idę do Maryki, bo miałem bardzo dobry kontakt z Maryką i, i nie myślałem o tym, co będzie. Szczerze mówiąc, myślałem, że na sto procent nie wybierze, więc mówię, że idę do niej, bo mam zajebisty kontakt z Maryką i zrobiłem tak, jak uważałem, kierowałem się sercem jak zawsze i stąd mój wybór.
No tutaj widzowie właśnie dopytują w kontekście tego pytania, czy masz do niej żal, że jednak nie wybrała ciebie.
Nie, nie mam żalu do niej. To jest gra. Każda decyzja jest ciężka, więc wiadomo, że byłem zaskoczony, bo myślałem, że inaczej będzie, ale rozumiem, że każda decyzja jest ciężka. Mieliśmy bardzo mało czasu, żeby się zastanowić i bardzo dobrze wiem, jak to jest, bo zazwyczaj jest tak, że no po prostu jak masz tak mało czasu, nie wiesz za bardzo, co masz zrobić i jest bardzo ciężko podjąć jakąkolwiek decyzję i no nie dziwię się, że tak było, jak było, no, no, no trudno, no. Hotel jest nieprzewidywalny, więc nie dziwię się, że tak wyszło.
No właśnie, hotel jest totalnie nieprzewidywalny. Też w hotelu oprócz miany takiego ogarniacza hotelu i robienia porządku, miałeś miano osoby, która tak naprawdę zawsze ratuje dziewczyny i jest takim kołem ratunkowym. Czy ty, Sevag, tak teraz się z tym zgadzasz, utożsamiasz i czy na tamten moment Oliwka albo Marika to były takie strzały, gdzie, gdzie to mogło być coś więcej niż te koło ratunkowe?
Szczerze mówiąc, nie. Prawdziwych uczuć nie było w ogóle. Ja wiedziałem, no od, od zawsze szczerze, jak byłem w hotelu, podczas mojej obecności w hotelu wiedziałem, że nic więcej raczej nie stworzę, bo mega mi się nie podobało to, że zawsze byłem drugą opcją dla dziewczyn i po prostu dlatego też się nie starałem w ogóle i nie chciałem się starać na siłę, bo po prostu taki nie jestem i nie chciałem się starać tylko po to, żeby przetrwać w programie. No i po prostu byłem sobą i wiedziałem, że nic więcej raczej nie zbuduję, ale tak czy siak zawsze miałem bardzo kontrakt, bardzo dobry kontakt ze wszystkimi i, i no po prostu tak było.
To jeszcze nawiązując do tego, co mówisz, bo no tak, byłeś drugą opcją, ale gdybyś miał powiedzieć, z którą z dziewczyn jednak żyło ci się w tym hotelu najlepiej?
To też zależy, w którym etapie tak naprawdę, bo a, no to zdecydowanie było mi bardzo dobrze z Wiktorią, ale też miałem bardzo dobry kontakt z Maryką, ale też powiedziałem Maryce, że, że raczej nie zmienię, nie zmienię pary i raczej zostaję z Wiktorią, bo chciałem być lojalny wobec niej i Wiktoria nie zrobiła mi nic złego i po prostu uważałem, że byłbym bardzo niesprawiedliwy, jeżeli bym chciał zmienić parę teraz i właśnie dlatego chciałem po prostu zostać z Wiktorią.
W tym etapie, w którym jesteśmy. Tutaj też było takie pytanie, czy jakbyś nie sprzątał, to by sprzątaczki sprzątały w hotelu. <laughs> Więc widzę, że ten element sprzątania Sevag ciągle się przewija. No właśnie, twoja decyzja. Dlaczego postanowiłeś wyruszyć w tą przygodę do hotelu i czy miałeś strategię? Bo oglądałeś wcześniejsze edycje.
Szczerze mówiąc, to, to koleżanka mnie mówiła do tego, żeby się zgłosić do programu. Wcześniej w ogóle nie myślałem o tym, żeby do tego programu, więc od razu jak dostałem decyzję, że, że lecę, to zacząłem oglądać, jak to, jak te wcześniejsze edycje, jak to w ogóle wygląda. Strategii żadnej nie miałem, stwierdziłem, że będę sobą po prostu i zobaczymy, jak to się potoczy dalej.
A najpiękniejsze jakieś wspomnienie, czy na przykład, czy była jakaś konkurencja albo randka zapadła Ci w pamięci najbardziej?
Tak, zdecydowanie wszystkie moje randki, czyli dwie randki miałem, jedna z Maryką, to, to surfing na plaży i jeszcze druga randka z Dominiką, bardzo dobrze wspominam i te dwie randki to były super dla mnie. No, na, na pierwsza randka z Maryką była najlepsza randka w moim życiu i w ogóle klimat, moje klimaty, bardzo mi się podobało. I oczywiście dobrze też bardzo wspominam wszystkie wspólne imprezy z ekipą, to też było bardzo, bardzo fajnie. Wszystkie wygrane konkurencje, czyli to z piłą, to podciąganie też. Wiadomo, ja też bardzo nie lubię przegrywać, więc <laughs> też bardzo wspominam te, te wygrane konkurencje.
To teraz z kolei pytanie ode mnie, a w sumie od widzów, bo interesuje ich wasza relacja, twoja i Konrada. No i w odcinku tutaj widzieliśmy, że było jakieś nieporozumienie, wadliwy przepływ informacji. I czy teraz po obejrzeniu tej wyroczni nadal uważasz, że on zachował się nie fair w stosunku do ciebie?
Czy, czy Konrad zachował się nie fair w stosunku do, do mnie? To może nie do końca. Wydaje mi się, że po prostu wtedy jak mu przekazywałem tą informację, chciałem mu po prostu pomóc i doradzić. Wydaje mi się, że on po prostu źle to odebrał i przekazywał tą informację dalej. Myślę, że on też um, za bardzo tego nie chciał zrobić i źle to odebrał i po prostu tak to wyszło, to nieporozumienie. Ja trochę żałuję, że nie mieliśmy okazji w ogóle sobie to wyjaśnić wcześniej, bo miałem bardzo dobry kontakt z Konradem też, ale no przez to nieporozumienie wyszła ta jedna kłótnia między nami i Oliwką i po prostu no głupio wyszło, głupio wyszło po prostu.
A jakie macie teraz relacje po programie?
Mam bardzo dobry kontakt z Konradem. Uważam, że to jest bardzo fajny chłopak i na pewno będziemy mieli kontakt.
Czyli co w programie, to w programie.
Tak, oczywiście. To, co było w hotelu, zostaje w hotelu i, i nie wracamy do tego.
E, tutaj jest też takie, przewija się i też właśnie jedno z moich pytań było o Kubę, bo Kuba w odcinku powiedział, że przepraszał cię wręcz, że to przez niego, przez niego, przez niego odpadłeś. Czy ty w ogóle miałeś takie myśli? E, widzieliśmy, że nie, ale, ale co, jak było naprawdę?
Nie, absolutnie, absolutnie nie uważam, że, że Kuba był winny. Tak jak wspominałem wcześniej, to było tak szybko te podwójne rajskie, że w ogóle nie mieliśmy czasu się zastanowić. I Kuba powiedział, że on też nie zrozumiał, że on ma immunitet i że on może podejść pierwszy i zablokować e, powiedzmy parę. E, I po prostu wierzę w to, co on mówi, bo ja wiem, jak to jest. E, też miałem kilka takich sytuacji, gdzie ja musiałem jako pierwszy podjąć decyzję i nie wiedziałem, jak mam reagować. No i po prostu zrobiłem to tak szybko, że potem trochę żałowałem tą decyzję. Więc absolutnie nie uważam, że to było wina Kuby. Miałem zajebisty kontakt, dalej mam zajebisty kontakt z nim i wiem, że on strasznie tego przeżywał, jak ja odpadłem z hotelu.
Mogę? Mogę. Tak. <laughs> Bo ja czytam tutaj właśnie komentarze widzów i pokrywają się z tym, co widziałam wcześniej na profilu hotelu, że jesteś najlepszy, że najcudowniejszy uczestnik odpadł, najmilszy, w ogóle Sefcio, kochamy cię. Ciężko w ogóle znaleźć coś negatywnego na ciebie, czyli można śmiało stwierdzić, że otrzymałeś miano najmilszego uczestnika programu. Więc moje pytanie do ciebie, czy ty też tak uważasz, czy jednak y, współdzieliłbyś to miano z którymś z uczestników?
Ja powiem tak, jest, jest mi ogromnie miło, jak czytam te komentarze i jak wszyscy mówią, że, że jestem najlepszym uczestnikiem, ale nie jestem idealny i nie ma idealnego człowieka. Uwie- uważam, że ekipa była tak dobrze dobrana, że naprawdę każdy, każdy z nas ma coś w sobie.
I po prostu to jest, to jest niesamowite, uważam, że to jest wspaniale i na pewno nie jestem najlepszy, bo też jest dużo wadów u mnie po prostu i no takie życie jest, nie, nie ma ideału.
No jeszcze skromny w dodatku. <laughs> To wtedy wiadomo.
A jakie wady? A jakie wady, Sefciu?
O.
O, lista jest taka długa, że lepiej <laughs> przełóżmy to
Ja myślę, że wszystkie osoby, które tutaj nas oglądają, to chciałyby wiedzieć chociaż jedną.
<laughs>
chociaż jedną. E, nie wiem, może to, że jestem uparty. <laughs>
To poniekąd wada, poniekąd nie. To ja bym chciała jeszcze Ciebie zapytać, kogo uważałeś za największego gracza? No bo wiadomo, wszyscy mili, ale jednak taktyka jakaś była.
Największa gracza, no, no Kuba, wiadomo, Kuba. <laughs> Nie, no żartuję, śmieję się, nie. E, no to jest gra, więc wydaje mi się, że pod każdym, pod jakimś względem każdy z nas jest graczem tak naprawdę, bo um, myślę, że na każdym etapie ktoś z nas myślał, jak się uratować i po prostu przetrwać do w hotelu.
Pytałam o takie najpiękniejsze wspomnienia z Panamy, a czym zaskoczył Cię? No wiadomo, że zaskoczył Cię hotel tym podwójnym rajskim rozdaniem, ale czy w ogóle z tego mówisz, że oglądałeś właśnie wcześniejsze edycje, żeby się trochę przygotować, ale czym Cię zaskoczył tak już na żywo, jak tam byłeś, była Klaudia El Dursi, cały hotel, ludzie, czym Cię to wszystko zaskoczyło najbardziej?
E, wydaje mi się, że e, no, w hot- tak bywając w hotelu, tak no, strasznie długo tam byłem, wydaje mi się, że nie było tak, że no po prostu nie, mo- nie mogłeś nic zaplanować, po prostu za każdym razem albo list przychodził, albo ktoś odpada, albo nowa osoba wchodzi do hotelu i po prostu za każdym razem coś się działo i to jest no po prostu nieprzewidywalne, naprawdę. Nie, nie jak masz grać, bo niby możesz być najlepszy w konkurencjach i tak dalej, ale możesz wygrać i może twoja para odpaść na przykład, tak jak Kuba miał. <laughs> Więc no naprawdę, myślę, że każdy moment w hotelu był zaskoczony, taki zaskoczony moment.
Mhm.
To jakbyś miał powiedzieć, co było dla Ciebie najtrudniejsze?
Dla mnie najtrudniejsze było to, jak za każdym razem musiałem, może nie za każdym razem, przepraszam, źle to ująłem, jak wtedy musiałem podjąć jakąś decyzję i ktoś odpadł z mojej ręki. To było dla mnie najgorsze, bo no po prostu nie lubiłem, jak musieliśmy z kimś się pożegnać i strasznie nie lubiłem tego, jak dwie osoby stanęły ze mną i musiałem wybrać między dwoma dziewczynami. To było, no to było niefajnie, bo lubiłem każdego i uważam, że każdy każdy zasłużył na to, żeby przetrwać jak najdłużej, skoro się dostali do programu i no i to było bardzo smutne i ciężko dla mnie.
No prawda, spoczywała na tobie duża odpowiedzialność. Chciałabym jeszcze tutaj wtrącić jedno pytanie od widza, ale właśnie mi mignęło, więc zapytam ciebie na początek o najcenniejszą lekcję, którą wyniosłeś.
Mm, najcenniejszą lekcję. Hmm. E, ciężko, po, <laughs> ciężko powiedzieć.
Pytam o to każdego.
<laughs> um, e, wydaje mi się, że trzeba po prostu e, na, no na pewno to, że trzeba szanować to, co się ma, bo twój czas może się skończyć niedługo i trzeba po prostu e, wykorzystać ten moment, póki go jest jeszcze, bo nigdy nie wiadomo, kiedy odpadniesz z hotelu i trzeba było wykorzystać to na maksa i się dobrze bawić i żeby było jak najmniej tych kłótni i po prostu same pozytywne emocje.
I same pozytywne emocje też chyba płyną dzisiaj z tego live'a i z komentarzy, jak widzę. A ja tutaj jakby wbiję tak troszeczkę mini szpileczkę i chciałam się spytać, bo mm, mówiłeś o Kubie i mówiłeś, że wcale nie jestem graczem, więc kto jest największym graczem na ten moment e, według Ciebie, Sevag, i jakbyś ogólnie określił Kubę?
<laughs> Boże, to pytanie jest takie ciężkie.
Chciałby minąć, ale nie da się.
No nie, no znaczy ciężko mi jest powiedzieć, kto jest graczem, a kto nie jest graczem.
To może inaczej. Komu na tamten moment ufałeś najmniej?
O.
Um, no myślę, że myślę, że to odpowiedź jest raczej oczywista, bo była ta, ta kłótnia między mną a Konradem. Na tamten moment e, jemu ufałem najmniej, bo była ta kłótnia też e, po prostu nie chciałem, e, nie chciałem powiedzieć coś złego na temat Oliwii i tego nie zrobiłem, po prostu chciałem mu pomóc i wyszło tak, że powiedział w ogóle coś innego, więc na tamten moment, biorąc pod uwagę, że nie miałem czasu to, to w ogóle wyjaśnić z nim, jemu ufałem najmniej.
Zawsze jakaś odpowiedź.
Musiała coś być. <laughs>
A, a jakbyś określił jednym słowem Kubę, Kubę, że jest graczem? Czy to byś określił?
<laughs>
Nie, no nie, nie, Kuba, Kuba to dobry chłopak, no.
O, no i mamy to określenie, <laughs> słuchajcie.
<laughs>
Dobra, to odejdźmy od Kuby, bo ja mam tu fajne pytanie. Czy będzie program Gotuj z Sevagiem?
Będzie, będzie, zdecydowanie. Zapraszam na mojego profilu na Instagramie. Tam raz w tygodniu będę wrzucał jakieś filmiki związane z gotowaniem i kto wie, może założę kanał na, na YouTubie kiedyś, albo dołączę do MasterChefa. <laughs>
O, to by było ciekawe.
O, no myślę, że tak.
I będzie dużo makaronów.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak.
Dziękujemy Ci za to, że tutaj się podzieliłeś z nami na gorąco po tym odcinku, gdzie niestety opuściłeś Hotel Paradise. Dzięki jeszcze raz. No i rozumiem, że idziemy na Twój profil, będziemy gotować z Tobą wkrótce.
Tak, tak, zapraszam, będzie super.
Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.
Dziękuję również. Trzymajcie się.